Siemanko, z tej strony Buniek. Witajcie w krótkich wiadomościach, właściwie delikatnym FAQ, czyli Frequently Asked Questions, FAQ. Dlaczego to robię? Dlatego, że <clears throat> dostałem strasznie masakrycznie dużo wiadomości, czy to w komentarzach może było ich mniej, ale dostałem dużo wiadomości prywatnych, a także zaproszeń do Lola na moje konto. Może nie było tego aż tak dużo, no ale jednak trochę denerwowało, jak musiałem odrzucić 7 razy jedną osobę. Gratuluję wytrwałości w ogóle. 7 razy mnie jedna osoba zapraszała do znajomych codziennie w LoLu i taką osobę po prostu odrzucałem. Więc tak. Chciałem odpowiedzieć na takie pytania, które najczęściej padają. Właściwie to są 3-4 pytania, coś takiego. Pierwsze pytanie, czy zagram z wami w League of Legends? Odpowiedź moja, tak, mogę zagrać, <clears throat> ale od, że tak powiem, od tego to jest uzależnione. Ja nie chcę mieć was znajomych, dlatego że ja nie lubię grać z takimi trochę zbyt randomowymi ludźmi. Większość moich znajomych to są ludzie, którzy grają w Europie, których mam na playliście, to są Europejczycy. Oni mówią po angielsku i ja po prostu nie pamiętam, czy mam cię w znajomych dlatego, że masz mnie na YouTubie, zasubskrybowałeś, podobało ci się, jak gram i chcesz zagrać ze mną. Coś takiego. Tak samo nie, jeżeli tam macie jakieś bardzo niskie elo, też nie pomogę wam z tego wyjść, dlatego że ja duo queue raczej nie gram. I staram się unikać oczywiście duo queue. Oczywiście są od tego wyjątki, jeżeli mam naprawdę, tak jak mój przyjaciel gra i z nim jeszcze, jak był na moim elo, teraz jest wyżej, ale jak był na moim elo, to graliśmy duo queue. <clears throat> Także od razu mówię, duo queue nie gram, ja preferuję granie z solo queue. <clears throat> Kurczę. Co jeszcze? Następne pytanie, czy nagram z wami? Nie, nie nagram z wami. Nie będę nagrywał meczów z, że tak powiem, z widzami, którzy mnie tam zapraszają do gier i tak dalej, bo też otrzymuję zaproszenia od ludzi do gier, po prostu do gier, nie do znajomych, tylko do gier, od ludzi, których nie znam. Pojawiają się one w randomowych momentach. Najczęściej kiedy mam po prostu otwartego klienta i w tym momencie akurat nie robię coś innego. Tak na przykład teraz jestem online na kliencie, ale no, po prostu nie gram, nie siedzę na nim. Mam go otwartego, bo grałem powiedzmy godzinę temu. <clears throat> Następne pytanie. Czy wystąpię gdzieś gościnnie, bo prowadzę też kanał o League of Legends.
Nie wiem, czy kiedykolwiek będę tak coś takiego robił. Mogę z kimś pograć, to nie ma problemu. Jeżeli taka osoba napisze do mnie, załapie ze mną kontakt i zaraz wam powiem nawet, jak taki kontakt załapać ze mną. Nie piszcie do mnie więcej na wiadomości na YouTubie, dlatego że ja tą skrzynkę odbiorczą wykorzystuję tylko i wyłącznie do kontaktu. W sumie nie wykorzystuję w tym momencie do żadnego kontaktu tej skrzynki. Od razu przepraszam ludzi, którzy napisali do mnie i nie odpowiedziałem im nic. Dlatego, że ja po prostu dostałem trochę tych wiadomości i wiadomości brzmiały tak podobnie do siebie, że to byłoby Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V. No naprawdę, nic więcej nie mogłem z tym zrobić. Skrzynka na YouTube jest tylko i wyłącznie do mojego prywatnego użytku i wszelkie wiadomości od ludzi, których nie znam i nie wnoszą nic konkretnego w swojej wiadomości, czyli no nie wiem w sumie co. No ale to musi być jakaś konkretna wiadomość, nie typu zagramy, czy coś tam, czy masz czas, czy kiedy będzie następny wywiad, z kim, jak, gdzie, po co, dlaczego, jakie buildy stosujesz, jak coś mi się popsuło w LoLu, klient mi nie działa, dostaję buga, mam mało FPS-ów i tak dalej. Na takie pytania będę odpowiadał, ale nie wysyłajcie mi tych wiadomości na YouTube'a. Nie umieszczajcie też takiego czegoś pod filmikami, pod komentarzami z filmików, dlatego że <clears throat> te komentarze są, żeby komentować konkretny filmik. Jeżeli to jest związane z filmikiem, to jest jakiś materiał, który był na filmiku i czegoś nie wyjaśniłem, to ja bardzo chętnie odpowiadam. To oczywiście nie ma problemu. Ale jeżeli jest to pytanie, które jest najmniej związane z filmikiem, no to już tak średnio mi się chce odpowiadać. Tak naprawdę. Znaczy nie to, że was ignoruję, ja te komentarze wszystkie przeczytałem, wszystkie czytam, wszystkie sprawdzam, więc o to się nie martwcie. Tylko po prostu odpowiadam na te, na które jest sens odpowiedzieć. Co jeszcze? Aha, kontakt do mnie. Nie wiem, część z was to na pewno widzowie od Gimpera. U Gimpera jest poradnik, jak korzystać z Irka. Zapraszam na jego kanał w takim razie. Tam jest poradnik, jak zalogować się do Irka. I po prostu ja jestem non-stop na Irku. Mam założony swój kanał na Irku. Nazwę kanału się tutaj zaraz wam wyświetli. Jest to buniek.lol. I na tym kanale jestem dostępny praktycznie non-stop, póki nie przydzielą mi bota. Jak tylko przydzielą mi bota, to będę się pojawiał wtedy, kiedy będę online. Na tym irku będę odpowiadał na wasze wszystkie pytania. Nie ma tam żadnych blokad, nic takiego. Możecie pisać po prostu logując się.
W dowolny sposób, przez dowolnego klienta IRK-a, czy przez jakąś stronę internetową, która to udostępnia, Chatzilla z Mozilli, czy w Operze jest zbudowany IRC. Możecie to wykorzystać i po prostu zalogować się na ten kanał buniek.lol. Ja bardzo chętnie zapraszam, tam można mnie spotkać. Jeżeli bym nie odpowiedział na pytanie od razu, ja odpowiem po jakimś czasie, dlatego że w tym momencie mogę być na przykład w grze. Mogę też być AFK. Po prostu jestem na tym IRK-u i jeżeli zbierze się was parę osób, wiąże się ciekawa dyskusja, ja chętnie się do niej przyłączę, wyrażę swoją opinię, odpowiem na wszystkie pytania, wątpliwości. Ewentualnie ja się bardzo chętnie też czegoś od was dowiem, bo oczywiście też nie wiem wszystkiego. Nie da się wiedzieć wszystkiego, prawda? Dlatego zapraszam was na tego IRK-a. Dlaczego IRK, dlaczego nie jakiś inny sposób komunikacji, na przykład mail, coś tam, coś tam? Nie, wiecie co? Na IRK-u jest tak, że zwykle siedzi parę osób. Powiedzmy, że niech będzie 5 stałych bywalców. I ja czasami, żeby nie odpowiadać 20 razy na to samo pytanie, po prostu albo czekając na moją odpowiedź, bo ktoś inny może zna odpowiedź już na to pytanie, bo ono padło, nie wiem, 15 minut wcześniej. My w tym czasie nie byliśmy zalogowani, nie widzieliśmy odpowiedzi. Po prostu ja zapraszam tego Irka i tam możecie mnie spotkać. Dla was jest to jedyna forma komunikacji ze mną. I tam też będzie można się ze mną umówić na jakiś mecz. Jeżeli będziecie chcieli zagrać ze mną normala, coś takiego, od razu mówię, że rankedów nie gram. Ja się przynajmniej rankedów duo queue nie gram. Ale jeżeli będziecie chcieli ze mną zagrać normala, nie ma z tym problemu. Ja wam mogę podać serwer TS-a, będziemy mogli się przez niego komunikować. Skype'a wam nie podam. Nie. Co to to nie. Ale na serwer TS-a mogę was... W sumie nie, TS-a to może też nie. Coś się wymyśli. Tak czy siak, tam będzie można się ze mną umówić na mecz. Jeżeli ja będę miał czas i ochotę na taki mecz, to nie będzie problemu. Meczyk czy dwa mogę sobie rozegrać poza programem. Takie mecze nie będą nagrywane. Ewentualnie jak będę grał i będzie coś ciekawego w takim meczu, to fragment meczu się możliwe, że pojawi u mnie na kanale razem z replayem. Także to wszystko jest zależne. Także zapraszam Was na tego Irka, tam odpowiem na wszystkie pytania. Tam będzie można mnie spotkać. To już się chyba powtarzam szósty raz, sorry. <laughs> No ale tak, przypominam, buniek.lol na QuakeNecie. I to chyba tyle. Jak tylko zarejestruję kanał, to ten kanał będzie non-stop otwarty. Póki co ja tam po prostu jestem. Mogę być AFK, delikatnie mogę być zajęty. Ale tak czy jak ja prędzej czy później odpowiem na to pytanie. Na prywatne wiadomości też odpowiem, chociaż wolałbym, żebyście ich nie wysyłali, tylko zadawali pytania na ogólnym czacie na Irku, na tym kanale. <clears throat> Także do zobaczenia tam.
I to chyba tyle. <laughs> BTW, mam nadzieję, że wam się tapetka spodoba do tego nagrania. No tak czy jak, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach informacyjnych z serii free, z serii najczęściej zadawanych pytań i tak dalej. Siemano.